A więc jak możemy sobie zobaczyć, nasza konfiguracja, jeżeli chodzi o nasz storage sieciowy, dobiegła końca w przypadku naszej ośmiorniczki. Widzimy, jest on dostępny na tych wszystkich naszych trzech węzłach. Teraz dodatkowa informacja dla wszystkich ciekawskich. Naszymi storage'ami, które są dostępne globalnie, możemy zarządzać z poziomu naszego data center, wchodząc na storage. Tutaj widzimy wszystkie storage, możemy sobie kliknąć, wyedytować i możemy sobie określić, tak, na jakich hostach będzie dostępny. To, co mówiłem, domyślnie jest dostępny na wszystkich, tak. Tutaj jakie typy obiektów, że można to tak nazwać, jakie typy obiektów, czyli ten content może zawierać ten dany nasz storage, w tym przypadku sieciowy. Jak możemy sobie zobaczyć, jest to disk image container, tak? Dla osób, które nie miały wcześniej styczności z Proxmoxem, możemy sobie zobaczyć, że w tym przypadku local zawiera tych elementów zdecydowanie więcej, tak? I już tłumaczę, czemu lokalny jest dostępny z poziomu storage'a jakby data center. Jest on dostępny, bo jest on po prostu widoczny i jest on out of box dostarczany na wszystkie nasze węzły, tak? I on się znajduje tutaj w tej lokalizacji var lib wheezy, jak możemy sobie zobaczyć tutaj po tym path targecie, który jest dostępny, jest opisywany, tak? I go możemy sobie prekonfigurować tu z tego poziomu lub z poziomu indywidualnego naszego węzła, tak? Czyli też sobie przechodzimy na węzeł, tutaj przechodzimy sobie na nasz e, dany storage e, local, tak? I w tym przypadku możemy sobie tutaj ten nasz storage dokonfigurować, tak? Dodać sobie przykładowo nasze template'y, zobaczyć sobie jakieś obiekty, które się tutaj z nim znajdują i tak dalej, i tak dalej, tak? Permission jakieś dodać i tak dalej, i tak dalej, tak? Tylko że pamiętajcie, że to jest względem w tym przypadku naszego lokalnego storage'a, tak? I tutaj na tym naszym storage'u local wyedytujmy sobie i tutaj z tej listy kliknijmy sobie, on się zaznaczy też na niebiesko, dodajmy sobie nasze snippetsy, kliknijmy OK i one będą dodatkowo skonfigurowane. Jeżeli ktoś się pomyli, nie ma problemu, w local L V M, jak możecie sobie zobaczyć, nie będą one dostępne, tak? Jest to inny typ e, dysku, tak? No i tutaj od razu widzicie, że e, W Z dumpy, jakieś backupy, I S O, image i tak dalej, i tak dalej możemy tutaj przechowywać w lokalnym, tak? Tylko oczywiście pamiętajcie, że lokal ma to do siebie, że nawet jeżeli tutaj zdefiniujemy sobie I S O, I S O w postaci e, dodanego naszego image'u, E, I tutaj e, już sobie, e, dajcie mi sekundkę, I S O A M D, ok, mam nadzieję, że ujć. Copy link address, mam nadzieję, że robię właściwy. Już Wam tutaj wrzucę na czacie, jeżeli ktoś by chciał ten sam wykorzystać. Można wykorzystać jakiś do, dowolny I S O, tak? Ubuntu kropka I S O, nazwiemy go sobie, tak? Jeżeli ja zrobię download, tak, tak jak możecie sobie zobaczyć, on mi się pobiera, jest wszystko ok, czyli już wiemy, że nasz Proxmox posiada internet. Jeżeli ktoś by do tej pory wątpił w konfigurację, to jak możemy sobie zobaczyć, posiada internet i jak zobaczcie sobie, gdzie on się zapisuje, tak? Var lib L Z template I S O, tak? I zwróćcie tu uwagę, I S O jest dostępne tu, ale jak sobie przejdę na demo zero dwa lub demo zero trzy, nie jest dostępny, tak? To jest właśnie nasz storage lokalny. W przypadku Cepha, jeżeli ja bym zrobił to samo, czyli przeszedł sobie do jego konfiguracji, ale jeżeli dobrze tutaj pamiętam, to w tym przypadku on nie pozwalał nam właśnie tych I S O, ale to zaraz sobie zrobimy z innym naszym storage'em sieciowym, który nam to pozwoli zrobić, dodać takie I S O, to jeżeli ja go dodam w jednym miejscu, to on będzie dostępny we wszystkich naszych węzłach. Raczej będzie dostępny z, z wszystkich naszych węzłów, tak? No bo storage będzie sieciowy. Przejdźmy sobie do naszego data center na storage, w sumie byliśmy, ale jeżeli ktoś nie był, to przejdźmy sobie i dodamy sobie teraz konfigurację naszego N F S-a. Demo N F S, tak? Ja też sobie podejrzę raz jeszcze skrypt, czy rzeczywiście to było demo N F S, demo N F S, tak? Ok, to będzie potrzebne do naszego skryptu. I teraz tak, serwer tutaj wpisujemy jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem kropka dwa pięć cztery kropka jeden. Wszyscy mamy go dostępnego, bo on jest y, zautomatyzowany, dostępny dla Was out of box przez y, w tym przypadku y, nasze, naszą automatyzację, którą wykonałem dla Was za pomocą Terraforma i naszych skryptów Cloud Init dostarczanych do maszyny wirtualnej. Eksport. Co tutaj będziemy sobie eksportować? Jeżeli klikniecie i pod, podaliście dobry adres, czyli jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem dwa pięć cztery kropka jeden, jeżeli podacie ten adres, to Wam się wyświetli domyślny storage, który, w którym właśnie jest uruchomiony ten nasz serwer N F S.
No i tutaj jaki content, to możemy sobie zaznaczyć I S O, snippety, tak, w ogóle możemy sobie zaznaczyć wszystko, że będzie dla nas dostępne. Na jakich hostach? Na wszystkich, czyli domyślnie jest to all. Klikamy Add. No i udało nam się dodać. I jak możemy sobie zobaczyć, za chwileczkę on nam tutaj wskoczy. Tak, jako ten właściwy. Poczekajmy chwilkę. O, już widzę, że tutaj nam wskoczył. Jest, tak, demo N F S. I raz jeszcze I S O. Możemy sobie zrobić raz jeszcze. Tutaj Ubuntu damy, że to jest dwa cztery zero cztery kropka I S O. Tak, kliknijmy sobie download. I jak zobaczycie, pobiera, działa, tak, a, wiesz, a więc nasz N F S też działa, tak. Oczywiście on jest tam skonfigurowany, tak można powiedzieć, dosyć prosto, żeby po prostu działał. Tak, jak możecie sobie zobaczyć, jest nam dostępny. To, co mówiłem, czekamy na task OK i jak dostaliśmy task OK, możemy sobie zobaczyć, że jest ten nasz I S O dostępny. I teraz, jeżeli przyłączę się na inne nasze węzły, tak, to ten dysk jest dostępny teraz z każdego naszego węzła, tak, bo jest to rozwiązanie storage'a sieciowego, troszeczkę inne od naszej ośmiorniczki. E, też fajne, też można się z nim bawić. Oczywiście e, Ceph jest e, bardziej wydajny, więc jeżeli mamy taką możliwość, to zalecam konfigurację tamtego storage'u. Jeżeli nie, to tutaj reasumując, możemy sobie zobaczyć, mamy w tym przypadku N F S, Samba, Gluster F S, iSCSI oraz inne, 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 które w tym przypadku możemy sobie zobaczyć, że jest tu ich tutaj troszeczkę, tak? I możemy sobie te wszystkie storage po prostu sobie przetestować, uruchomić, zobaczyć, jak one działają. Oczywiście tu w naszym środowisku labowym nie uda się, bo iSCSI nie mamy, ale jeżeli macie taki dostępny w waszej sieci, to jak najbardziej możecie go sobie po prostu uruchomić. Eee, powiem tak, te pytania najlepiej jak będziecie zadawać, jest tam link w mailu, było osobno do pytań. Ja tutaj wydało mi się, że powiedziałem, że będzie sesja Q and A na koniec, więc będziecie mogli zadać swoje pytania. Ja teraz nie będę ich czytał, bo wiadomo, jak się gada, jak się czyta, to czasami można się pomylić, więc na koniec będzie krótka sesja Q and A. Ale jeżeli chcecie mieć odpowiedź na swoje pytanie, to był link, gdzie można te pytania po prostu zadawać. Tam wrzućcie swoje pytanie i ja dostarczę na nie odpowiedź w postaci, w postaci nagrania takiego osobnego materiału bądź wpisu blogowego w postaci Q and A do tego warsztatu. Tak więc jeżeli ktoś będzie chciał koniecznie odpowiedź na swoje pytanie, zostawcie pytanie, na każde pytanie odpowiem. Jeżeli nie będzie wchodziło na jakieś tam, nie wiem, prywatne informacje i tak dalej, i tak dalej, to na wszystko postaram się odpowiedzieć. No i oczywiście też, jeżeli będę znał odpowiedź, bo też nie wszystko wiem, tak? Nie jestem alfą i omegą, mogę też po prostu czegoś nie wiedzieć. E, dobra, mamy nasz storage, mamy nasz jeden storage, mamy nasz drugi storage, więc teraz sobie przejdźmy do e, tych skryptów. Jeżeli ktoś jest e, tutaj takim mega fanem wydawania poleceń, może sobie przekopiować te pliki, bo tutaj macie od razu klucz stworzony, minus i, który jest w katalogu tutaj bieżącego użytkownika, on się nazywa nie Ubuntu, tylko Proxmox. Jeżeli podłączycie się, czyli pamiętajcie root, małpa jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem kropka dwa pięć cztery kropka jeden zero zero, tak, jeżeli tak zrobicie, jest, tak, to podłączycie się bez hasła do swojego danego węzła, tak, widzicie, jest nazwa jego wyświetlana, tak, i tutaj jeżeli damy exit, zrobimy to w ten sam sposób, tak, dla jedynki, jest i tak dalej, i tak dalej. Możemy się podłączyć do konkretnego, tak, więc jeżeli, jeżeli ktoś jest fanem takich, takich rozwiązań, połączenia, to jak najbardziej możecie to zrobić. Oczywiście to też wszystko, jak to zostało osiągnięte, w jaki sposób to działa, wszystko jest w tych materiałach dodatkowych, w kodzie źródłowym. Możecie sobie zobaczyć. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany dogłębniej, to niech napisze pytanie. Też postaram się na to pytanie odpowiedzieć i dostarczyć taką informację, jak to skonfigurowałem, jak to działa i tak dalej, i tak dalej. Tak? Bo to żadna tam tajemnica, każdy do tego może dojść i ja to wykorzystuję na swoich szkoleniach, gdzie szkolę ludzi, czy to z Terraforma, czy to z Proxmoxa, czy to z jakichś innych narzędzi. Właśnie w ten sposób automatyzuję sobie środowiska, dostarczam im środowisko prekonfigurowane, czyli wiem, czego mogę się spodziewać, tak? To nie jest tak, że ktoś przychodzi z jakimś takim komputerem, z jakimś takim komputerem, ma jakąś taką swoją już konfigurację zrobioną i coś mu nie działa, tylko dostarczam mu gotową maszynę z gotowymi pakietami i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Gdzie była opcja do importowania I S O z linka? Już pewnie pokazuję. Raz jeszcze wybieramy dany storage. Tak, musi on obsługiwać, pamiętajcie, tutaj przechodzimy do naszego danego naszego data center, local edit, musi on wspierać tutaj I S O image, tak, i jak najbardziej musi być to aktywne i wtedy przechodzimy na dany storage i tutaj I S O image i download from U R L, tak, tu wklejamy U R L, jak się będzie nazywał ten nasz plik, klikamy download i on się po prostu e, pobiera. E, super, jak sobie odpowiadacie i, i tak dalej, e, ekstra, e, bo tak jak wiecie, nie wszystko po prostu uda mi się powiedzieć w tym czasie naszych dwóch e, godzin. Dobra, to więc powróćmy sobie do naszego terminala L S minus L A, S C P, nasz przyjaciel, czyli w tym przypadku co chcemy przekopiować gdzie, tak, a więc kopiujemy sobie jeden nasz skrypt, tak, od S H, no i oczywiście pamiętamy o tym przełączniku minus i, wskazujemy nasz plik S S H slash proxmox, mam nadzieję, że nie zrobiłem literówki, no i root małpa jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem kropka dwa pięć cztery kropka jeden. W zupełności wystarczy to na jednym naszym hoście T M P, czyli wrzucimy sobie do pliku temporary T M P, tak, mam nadzieję, że nie zrobię tutaj literówki. OK, tak, przekopiujmy sobie to. O, dobra, już wiem, o co chodzi. Ctrl C, tak, to musimy dać na samym początku, to minus i, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, i tutaj damy w ten sposób minus i kropka S S H slash proxmox, OK, git, tak, enter. No, jeżeli nie działa, dobra, abstrahując od tego, tak, wpisujemy hasełko, czy, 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 czy. Dobra, to działa. No ok, to ja zrobię to w ten sposób, tak? Jeżeli mm, po prostu utworzę plik, tak? T M P, tutaj nano test kropka S H albo o, S jeden kropka S H, tak? Rozwiążmy ten problem w ten sposób. Macie ten plik u siebie, więc go sobie przekopiujcie. Ja już tutaj jakby troszeczkę z nerwów nie będę debugował, co tam zrobiłem źle. Pewnie jakaś literówka czy coś. Ja sobie skopiuję ten skrypcik. Jak widzicie, sobie tu go wkleję. kontrol X, tak, zapiszę. No i jeszcze od razu drugi.
Tak, sobie przeniosę. OK. I wracamy do terminala. Tak. Jeszcze tylko zobaczę, to jest właściwy Ctrl X. Jest, OK. L S minus L A. Mamy te nasze skrypty. Jeżeli ktoś chce to zrobić z poziomu Proxmoxa, to nie ma, naj, nie ma w tym przypadku przeszkód. Klikamy sobie na nasz dany węzeł, tutaj sobie klikamy shell, otwiera się nasz shell, tak? I możemy to samo zrobić, czyli cd slash t m p, przejść sobie, tak, ls minus la, jak możecie sobie zobaczyć, to jest to samo środowisko, no i tutaj przykład kropka sh, zróbmy sobie, tak, oczywiście nano, tak, no i tutaj jak widzicie też nam działa to wklejanie, tak, to możemy od biedy zrobić sobie to w ten sposób, tak, jak możecie sobie zobaczyć, są te e, trzy skrypty, które e, adres I P był zły. No widzicie, e, tak, wy macie czyste głowy, nie jesteście zajęci gadaniem, ja jestem zajęty gadaniem, więc nie zobaczyłem tak oczywistego e, błędu, ale to fajnie, bo i hejterzy będą mieli e, pole manewru, jak udostępnię ten film, to będą mówić, o, cienias, nie pamięta przełączników. No pewnie, dobra, lecimy dalej. E, Ok, jesteśmy i pamiętajcie, możemy korzystać z poziomu tego terminala lub z poziomu terminala w tym przypadku po prostu tej sesji, którą mamy otwartą. Ja przyłączę się na tamtą sesję, bo tekst jest zdecydowanie większy, tak? Będzie dla Was to lepiej po prostu czytelne, tak? Jak widzicie sobie, pomimo tego, że tutaj mi wyświetla, bo jakby ktoś się pytał, z jakiego terminala korzystam, to jest to Warp na macOSie. W tym przypadku ten terminal informuje mi, skąd przychodzę dokąd, tak? Czyli ja tutaj wiem, że jestem podłączony przez jump hosta do mojego jakby docelowego hosta, tak? Czyli jestem w tym przypadku na P V E demo zero jeden, tak? I pomimo tego, że wezmę clear, to jak widzicie, dalej ta informacja mi tutaj pozostaje. Dobra. Lecimy dalej, tak? A więc przystąpmy do naszej konfiguracji i cat, ja tylko sobie podejrzę jedynkę, bo już z tych emocji zapomniałem, co jest w pierwszej. Dobra, w pierwszej jest nasze demo N F S i nasz klaster S I P, a więc dobra, zróbmy to sobie w ten sposób. A więc Tak, wyczyśćmy sobie chmod plus x S jeden. Tak, ustawmy sobie, że jest executable, nasz plik jest. No i wykonajmy nasz skrypt pierwszy. Tylko zanim go uruchomimy, co jest najważniejsze, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, bo jest to dosyć ważne, musicie sobie ustawić na N F S-ie, żeby on obsługiwał snippety, tak? Czyli pamiętajcie, snippety ustawiamy z poziomu naszego klastra storage, przechodzimy sobie na dany storage, edytujemy go i wybieramy, jakie typy contentu, czy też typy obiektów może on w tym przypadku przechowywać. Zaznaczamy sobie snippets, bo snippets będzie nam e, potrzebny, tak? E, tak, tak, tak. Można było wpisy w E T C host zrobić, tak, tak, tak. Jak najbardziej są zrobione, tylko też już e, z emocji troszeczkę zapomniałem, jak one się nazywają, ale sobie poradziłem, więc e, działamy dalej. E, snippety pamiętajcie, żeby włączyć, bo będą one nam w tym przypadku e, potrzebne, tak? E, na Cephie będą disk image, container image. Na local też pamiętajcie, żeby w tym przypadku włączyć te snippety. Będą one nam potrzebne, bo mamy dwa skrypty. Jeden skrypt podpina się poprzez nasz storage tylko lokalny, a drugi się podpina pod nasz storage, storage sieciowy, tak? I te nazwy, czyli demo N F S jest ważne, żeby tak się nazywało i tak samo tutaj demo C E P H, tak? Żeby się po prostu tak nazywało, bo jak możecie sobie zobaczyć tam w skryptach jest odniesienie właśnie do tych storage'ów. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie więcej niespodzianek i możemy przystąpić do uruchomienia naszego polecenia. Tak, a więc ustawiłem jako executable ten nasz skrypt, mogę go wykonać. Jak widzicie, jest pobierany Cloud Image, bo teraz dostarczymy naszą maszynę wirtualną nie na podstawie I S O, tylko na podstawie naszego Cloud Image'a. Jeżeli ktoś nie spotkał się z Cloud Image'em, to jest to konfiguracja, która dostarcza naszą maszynę wirtualną już skonfigurowaną. My oczywiście możemy dostarczać do niej wkład, który się nazywa też Cloud Initem, albo run scriptami, albo user data. To często też jest używane w A W S-ie, w Azure, Digital Oceans, tak? User data, czyli ten nasz wkład, który my możemy zrobić do takiej uruchamianej maszyny wirtualnej w A W S-ie. W Proxmoxie też mamy taką możliwość i też możemy dostarczać te nasze wkłady. Te nasze wkłady dostarczamy poprzez snippety i to jest nic innego jak instrukcja. Tutaj macie prostą mm, właśnie informację.
Co zrób, czyli z, y, wykonaj aktualizację, zainstaluj, zainstaluj Q M Guest Agenta, zrestartuj Q M Guest Agenta i potem zrestartuj nasz system na koniec, tak? Co to powoduje? Oczywiście tego reboota moglibyśmy pominąć, ale tutaj dodałem, żeby było ciekawie. Co to nam daje? Możemy dostarczyć już naszą maszynę wirtualną prekonfigurowaną, tak? Nazwa N F S ma dwie literki N. Już zobaczę sobie. Dzięki, że to wychwyciliście. Już sobie zobaczę, czy rzeczywiście tak jest. A tak, o, dzięki za czujność. Super, to raz jeszcze sobie zróbmy to. Tutaj N F S-a sobie dodajmy. Demo N F S jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem kropka dwa pięć cztery kropka jeden. Tak, podepniemy się pod ten sam, nie ma znaczenia. Disk image, snippety, tak sobie zaznaczę wszystko. Tak, dodajmy ten storage. Jak widzicie, kolejny, pomimo tego, że on jest podpięty fizycznie pod to samo miejsce, tak, to nam działa. No i teraz, jeżeli zrobiliście taką literówkę jak ja niechcący, to yy, tą konfigurację będziemy musieli usunąć. Dlaczego? Bo ona się zrobiła z naszego skryptu i nie będziemy mieli tego naszego e, skryptu, więc możemy się tego pozbyć. E, Ja się tego pozbywam, bo po prostu, tak jak widzieliście, to nasze środowisko ma ograniczoną ilość przestrzeni i też nie chcę ją marnować, żebyśmy mogli sobie uruchomić nasze maszyny wirtualne, więc usunę sobie to, tak jak widzicie, usunęło nam się. Troszeczkę to trwało z racji tego, że to było zsynchronizowane w naszym storage'u sieciowym. I jeszcze raz sobie tylko zerknę, czy nie mam nigdzie żadnej literówki już teraz. Dobra. I wracamy sobie tutaj do naszej konfiguracji. Clear sobie zrobię. O, tak. I lecimy z wykonaniem tego naszego skryptu raz jeszcze. Tak. On tam pewnie w, tutaj mnie poinformował, że nie ma takiej przestrzeni. Nie zwróciłem uwagi. No ale to super, że, że jesteście, że ten, że działacie. <laughs> Tak, demon. <laughs> Dokładnie. <clears throat> Dobra. Jest ten. No tam widzę, że Maciej pisze, że Bangla, czyli już poleciał do przodu. To super, że są osoby, które przyszły już z jakąś wiedzą, to fajnie.
E, no i teraz co robimy, tak? To jest nasz stworzony template na podstawie tego naszego wkładu Cloud Init, tak? Tutaj widzicie, dostarczamy e, wkład Cloud Init i musicie o tym pamiętać, że Cloud Inity są dostarczane na różnym poziomie i w różnej kolejności. Możemy dostarczać Cloud Init taki e, do naszego jakby tego obrazu, który już jest na podstawie tego naszego obrazu pobrany od Ubuntu Cloud Init, tak, który ja sobie pobrałem na początku tego e, skrypta i do niego możemy wrzucić jakiś wkład. I go widzimy właśnie w tej postaci, czyli daję mu jakiegoś użytkownika, daję mu jakąś konfigurację D N S-ów, daję mu jakieś e, klucze publiczne i tak dalej, i tak dalej. I robię też jakąś konfigurację I P. W tym przypadku używam D H C P.